Siemano. Jestem teraz w Krakowie. Mam tutaj przymusowy postój. Będę musiał spędzić tutaj noc. Więc postaram się wykorzystać ten czas i nagrać trochę tego nocnego życia w tym mieście. Zmierzam właśnie do hotelu. Najpierw będę chciał zostawić bagaż, ponieważ trochę waży. No i później ruszam w miasto. Jestem teraz koło Galerii Krakowskiej, w pobliżu dworca głównego PKP. O, bardzo ładne kolorki. Fajnie to wygląda. O, tutaj widzę, że jeszcze późnym wieczorem kwitnie handel. Ulice tętnią życiem. Pełno ludzi. Miasto żyje. I wchodzę na teren Starego Miasta. Nieodłączną częścią Krakowa są uliczni artyści. Kraków jest jednym z najliczniej odwiedzanych polskich miast przez zagranicznych turystów.
Klimatyczne dorożki do wynajęcia. Dorożki oferują 6 tras do wyboru. Ceny wahają się od 150 zł do 1450. O, teraz jest wspaniały widok na wieżę mariacką. O tej porze jest jeszcze wiele otwartych straganów z różnymi regionalnymi wyrobami. Nawet pod jednym ładnie mi zapachniało jakimś smacznym jedzonkiem. No ale może później. Są też oscypeczki z żurawiną, moje ulubione, w stylu góralskim. Czyli miałem trochę szczęścia dzisiaj, ponieważ teraz odbywały się międzynarodowe targi sztuki ludowej. Nie potrafiłem sobie odmówić.
Nie dziwię się.
O, no, też się nie dziwię.
Ja też jem.
Oscypek z żurawiną musi być zjedzony.
I docieram na bulwar nad Wisłą. Tu po lewej stronie mam Wawel, ale niestety trochę słabo go widać, ponieważ jest ciemno. Liczyłem trochę na to, że będzie w nocy oświetlony, ale zobaczymy, jak wygląda z drugiej strony, ponieważ będę musiał przejść na drugą stronę rzeki. Zdążyłem się ogarnąć w hotelu, wziąć prysznic i pora jeszcze iść na miasto coś zjeść i popatrzeć na miasto. Nawet nie wiedziałem, że Kraków ma swoją własną aleję gwiazd. Celine Dion, Budka Suflera, Krzysztof Krawczyk i jest jeszcze parę gwiazdek. O, będąc w Krakowie trzeba obowiązkowo odwiedzić Smoka Wawelskiego. I mamy kolejne gwiazdy.
Mam trochę pecha, ponieważ restauracje, do których chciałem wejść, w tej chwili są zamykane. No ale nic, szukam dalej, może coś jeszcze będzie otwarte ciutkę dłużej, bo wypadałoby zjeść jakąś kolację. Dzisiaj jest środa i większość restauracji jest otwarta do północy. Także wszystko jest właśnie w tej chwili zamykane. No i szukam dalej. Finalnie jedna z międzynarodowych sieciówek serwująca szybkie żarcie uratowała mój żołądek.
To come alone and talk with you because.
I czas już wracać do hotelu. Widzimy się następnym razem. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania moich filmów. Do zobaczenia. Hej!